W samym sercu Przemyśla czeka na ciebie wyjątkowa podróż w głąb historii, pod przemyskim rynkiem, gdzie każda ściana skrywa fascynujące tajemnice. Wędrując po podziemnej trasie turystycznej, cofniemy się do złotego wieku Przemyśla, kiedy miasto przeżywało swój rozkwit na przełomie XVI i XVII wieku i odpowiemy sobie na pytanie, jak prastary gród nad Sanem stał się piękny, bogaty i sławny. Spacerując wąskimi korytarzami, dowiesz się, czym trudnili się mieszkańcy Przemyśla, poznasz ich zawody i życie codzienne. Przekonasz się też, dlaczego wędrówka po krętych, stromych uliczkach Starego Miasta wciąż pozwala poczuć klimat kresowego miasta, które niegdyś zamieszkiwały różne nacje. Zobaczysz wizerunek miasta otoczonego wysokim murem z basztami i bramami wjazdowymi, które w razie potrzeby strzegły jego bogactwa. Odkryjesz, jak wyglądał wspaniały ratusz, który niegdyś dominował w panoramie miasta, a także poczujesz dreszcz emocji, wędrując zabytkowym XVII-wiecznym kolektorem sanitarnym. To świetna okazja, by w ciekawy sposób poznać historię Przemyśla. Multimedialne atrakcje, takie jak wirtualna przymierzalnia, mechaniczny teatrzyk dla dzieci czy sala kinowa, sprawiają, że przeszłość staje się bliższa i bardziej interesująca. Podziemna trasa turystyczna w Przemyślu to nie tylko podróż w czasie, ale i fascynująca lekcja historii, którą możesz przeżyć na własne oczy. Przemierzaj korytarze, poznawaj historię i bądź częścią tej niezwykłej opowieści.